Dzień dobry, witam. Dzisiaj e, czwarty filmik z tytułu Trenuj razem z pływakami z Bielan. Dzisiaj mam do zaproponowania trening siłowy z wykorzystaniem niekonwencjonalnych e, obciążeń do zrobienia przez każdego w domu. Wiadomo, sytuacja nas zmusza, siłownie zamknięte, terenowe i, i, i takie stacjonarne, więc musimy sobie radzić. Więc mam do zaproponowania dzisiaj trening w domu, siłowy w poszczególnych seriach, czyli klasycznie. Zapraszam do domu. Ćwiczenie pierwsze, pompki na krzesłach. Ja nogi mam na schodach, wy możecie użyć trzeciego krzesła. Pamiętamy o dobrej pozycji i o zejściu jak najniżej. Ćwiczenie drugie, podciąganie australijskie. Ja wykorzystuję stół. Pamiętajcie, żeby stół był w miarę stabilny. Jeśli chcecie, żeby było trochę trudniej, nogi stawiamy wyżej. Oczywiście priorytetem utrzymanie odpowiedniej pozycji. Ćwiczenie trzecie. Pompki tak jakby w staniu na rękach, ale że nie umiemy stać na rękach, to robimy, że nogi są wyżej. Na fotelu, na krześle, na wersalce. Dowolna opcja. Ćwiczenie czwarte. Pompki z odbiciem. Ja używuję, używuję, <laughs> używam dwóch książek. Nogi wyżej na schodach. Wy możecie na trzeciej książce, czy na jakimkolwiek w miarę nie za wysokim podwyższeniu. Ćwiczenie piąte. Wznosy ramion w bok w opadzie przodem, czyli ćwiczymy barki. Tu możecie wykorzystać czy plecaki wyładowane książkami, czy wodą. Ja mam swój worek obciążony. Drugą nie mogłem nic znaleźć, wykorzystam torbę teściowej. Napcham wody.
Trochę ma swoich maneli, trochę waży. Możecie plecaki, reklamówki, cokolwiek. Wykorzystujemy wszystko, co się da. Ćwiczenie szóste. Triceps. Prostowanie ramion na trzech krzesłach. Można położyć obciążenie na kolanach, jak macie. Pozycja i schodzimy w dół. I ćwiczenie siódme, ostatnie z treningu siłowego. Biceps, uginanie ramion. Można wykorzystać po prostu w staniu gumę przycisnąć i uginać ramiona. Jeśli nie mamy gum, mamy taką opcję. Ja wykorzystuję rurę od odkurzacza. Na, stawiam na poręczach krzeseł. Nie będzie widać bliżej. Przesuniemy kamerkę. O. Nogi na ziemi. Spróbujemy. Pamiętajcie, stabilne krzesła. Utrzymanie pozycji odpowiedniej, nogi trochę szerzej, żeby było stabilniej. Da się zrobić. Powodzenia.